Opowiadanie z Kalejdoskopu Techniki numer 11, rok 1979. Opowiadanie pod tytułem Opowiadanie retro o diamentach. Tak jak mi mój szef kazał, kupiłem koronkę diamentową do prac wiertniczych. Bo czasami jest tak, że jak coś trzeba wiercić w skałach twardych albo w betonie, to się na wiertło zakłada taką, to się no, zakłada na takie wiertło, taką koronkę diamentową z diamentów, bo diamenty są bardzo twarde. Tak jak mi mój szef kazał, kupiłem koronkę diamentową do prac wiertniczych. Wesoły błysk maleńkich kamieni w świetle lampy obudził moją ciekawość historii diamentu. Sięgnąłem na półkę. Zdjęty podręcznik sam otworzył się na fotografii obrazu przedstawiającego chemika arystokratę Antoniego Wawrzyńca Lavoisier, siedzącego przy stole. Ten chemik siedzi przy stole. Madame Lavoisier, czyli pani Lavoisier, jego żona, w peruce i krynolinie. Krynolina to... Co to Ula krynolina? To taka suknia elegancka z dawnych czasów?
Materiał.
Trzeba będzie sprawdzić dokładnie, co to krynolina. Mhm. W peruce i krynolinie ta żona stoi za mężem w pozie wdzięcznej, ale jakby służalczej. Ta reprodukcja zawsze zaskakuje mnie w książce o tematyce tak nieromantycznej. Madame Lavoisier, madame to znaczy pani, czyli Madame Lavoisier, jak ten tutaj mówi narrator, to znaczy pani Lavoisier. Madame Lavoisier, spytałem, czy to prawda, że pomagała pani swemu mężowi w laboratorium i robiła pani wszystkie rysunki do jego prac? Tak, odpowiedziała mi. Pomagałam mu również przy doświadczeniach z diamentem. Rozbawiony tym nieprawdopodobnym zdarzeniem, czyli tym, że ta kobieta z rysunku z książki mu odpowiedziała, rozbawiony tym nieprawdopodobnym zdarzeniem szybko podjąłem rozmowę. A czy zechce mi pani opowiedzieć coś o diamentach? Uśmiechnęła się do swoich myśli. Te kamienie zawsze były uważane za cenne i pożądane, zapewne z powodu swej rzadkości występowania i niespotykanej trwałości, ale i z powodu blasków, jakie rzucają, gdy płomień świecy padnie na ich oszlifowane krawędzie. Zarumieniła się. Brylanty podnoszą kobiecą urodę. Z powodu szlachetnych kamieni prowadzono wojny, przelewano krew, popełniano zbrodnie. Mój mąż interesował się diamentami jako chemik. Stwierdził, że odznaczają się nadzwyczajną odpornością chemiczną. Nie boją się, przerwałem jej, nie boją się żadnych soli, wodorotlenków ani kwasów. Nic nie robią sobie z wody królewskiej, a nawet kwasu fluorowodorowego, który trawi szkło i kwarc. O, pan chemik, słyszał więc pan o Newtonie.
To on pierwszy obalił długo panujący pogląd, że diament jest niezniszczalny. Cóż z tego? Był biedny i nie stać go było na doświadczenia z drogimi kamieniami. Uczeni florenccy dokonali takiego doświadczenia w roku 1665. Diament umieszczono w płytkim zagłębieniu gładko wypolerowanego czarnego kamienia, czyli wzięto czarny kamień, gładziutko go tak wygładzono, żeby był gładki, zrobiono w nim zagłębienie i w tym zagłębieniu położono diament. I skierowano nań wiązkę promieni słonecznych skupionych przez dużą soczewkę. Wy kojarzycie, dzieci, że można tak szkłem powiększającym coś palić? No to oni właśnie tak na diament palili taką soczewką dużą. Wyobrażam sobie, ożywiła się, jak musiał pięknie jaśnieć. Najpierw wydawało się, że został nienaruszony. Po kilku minutach jakby się skurczył, po kilku następnych znikł, nie pozostawiając po sobie najmniejszego śladu. O. Mój mąż powtórzył to doświadczenie w roku 1773, ciągnęła dalej. Oczywiście ogrzewał diament soczewką pod szczelnie zamkniętym kloszem szklanym, wypełnionym tlenem. Gdy diament znikł, zbadał skład gazu pod kloszem i ku naszemu wielkiemu zdziwieniu stwierdził, że był nim dobrze nam znany gaz, dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla to jest taki gaz, który powstaje, jak się węgiel spala. Tego wieczoru pisałam pod dyktando męża. Trudno przypuszczać, że między węglem a diamentem istnieje jakiś związek i byłoby nierozsądne szukać tu zbyt bliskiego pokrewieństwa. Czym jest jednak diament, trudno odpowiedzieć i może być, że nigdy się to nie uda. Czytać dalej to opowiadanie, czy nie? Tak? Dobrze. Po tych słowach westchnęła i znieruchomiała na rysunku. Nigdy nie dowiedziała się, że węgiel, grafit i diament mają z punktu widzenia chemicznego ten sam skład. Rozbawiony przygodą z wytworną francuską zagadałem wąsacza z ostatniej strony książki, czy nie zechciałby mi powiedzieć, gdzie występują diamenty. Do XVIII wieku jedynym źródłem diamentów, proszę pana, były Indie, huknął basem. Obecnie południowa Afryka i dawne Kongo. W Afryce oba kraje. To są źródła 90% wykopywanych na świecie diamentów. Ty wiesz, Zośka, o co chodzi z tym, że węgiel, grafit i diament mają ten sam skład z punktu widzenia chemicznego? Bo diament to jest po prostu węgiel. Ty kiedykolwiek widziałaś diament, chociaż na zdjęciu, czy nie?
To jest taki szlachetny kamień, który jest przezroczysty całkowicie. Tak wygląda trochę jak szkło, tylko że ładniej błyszczy. I on jest tak naprawdę węglem, tylko tak trochę inaczej poukładany, tam ma atomy ten węgiel. I dlatego właśnie jak da się go spalić soczewką i wtedy dwutlenek węgla się z tego robi. Dwutlenek węgla, czyli taki gaz jak w wodzie sodowej. Jakby chcieć mieć wodę gazowaną taką bardzo kosztowną, to można byłoby spalać diamenty soczewką, robić z tego dwutlenek węgla i tym dwutlenkiem węgla gazować wodę. To byłaby strasznie droga. Myślę, że wtedy za taką butelkę wody to można byłoby dom kupić. A przynajmniej trzeba byłoby wywalić na jej zrobienie tyle pieniędzy, że dałoby się za to kupić dom. Bo nie wiem, czy potem ktoś by kupił taką drogą wodę gazowaną, gdyby powiedzieć, to jest woda gazowana zrobiona z diamentów. A czy smakuje inaczej niż zwykła? Nie, bo to jest ze zwykłym dwutlenkiem węgla. Aha, dziękuję. I zaraz dodał ten wąsacz, co mówił, skąd się wydobywa diamenty. I zaraz dodał. Pierwsze sposoby eksploatowania diamentowych złóż były bardzo prymitywne. Kopacz przesiewał przez gęste sito piasek i wybierał znalezione w nim większe diamenty. Z czasem na małe odłamki, liczące poniżej 0,3 karata, nie zwracano większej uwagi. Jeden karat to wie pan, 0,2 grama. Podobnie okazy nieprzezroczyste, mętne, zabarwione lub z wrostami nie miały większego znaczenia. Tak było do niemal połowy XIX wieku, kiedy to diament stanowił przede wszystkim surowiec jubilerski. Ty wiesz, Zośka, co to jest surowiec jubilerski, czy nie? To jest znaczy, że to jest taki surowiec, z którego jubilerzy robią swoje rzeczy. A wiesz, kto to jest jubiler, czy nie? Człowiek, który robi pierścionki, kolczyki, zawieszki jakieś, bransoletki, takie ozdoby różne. To znaczy, że jeszcze że do XIX wieku, do połowy XIX wieku z diamentów przede wszystkim ozdoby robiono. Bo przecież brylantem staje się dopiero oszlifowany diament. No bo tak, jak się diament oszlifuje, żeby miał ładne kształty, to się nazywa go brylant. Na początku XX wieku coraz większej ilości diamentów potrzebuje przemysł. Przemysł nie jest wybredny. Do celów technicznych diamenty nie muszą być ładne. Ważne jest tylko, żeby były twarde. Wykonane z diamentów pasy szlifierskie są niezastąpione przy dokładnej obróbce bardzo twardych stali. Ale to dopiero początek. Rozpoczyna się produkcja tarcz ściernych i pił wysadzonych maleńkimi diamencikami, przeznaczonych Do szkła i bardzo twardych metali. Potem przychodzi kolej na oczka przeciągarek, bez których nie można produkować drutów z twardych metali. Poruszył szybko wąsami i mówił dalej. Z chwilą wprowadzenia diamentu do przemysłu zapotrzebowanie na ten kamień gwałtownie wzrosło. To też wielkie zakłady wyposażone w zmechanizowany sprzęt urabiają, kruszą i segregują wstępnie diamentowy piasek. Polany obficie wodą dostaje się na lekko pochylone metalowe stoły. Ich powierzchnia jest pokryta warstwą tłuszczu. Piasek zmywany wodą spływa ku dołowi, diamenty przywierają do zatłuszczonych powierzchni, z których co jakiś czas zgarnia je mechaniczne ramię. Uniezależnienie się od monopolu zaledwie kilku krajów posiadających kopalnie diamentu mogło być możliwe tylko dzięki opracowaniu syntezy tego kamienia. Synteza tego kamienia, czyli takie sztuczne produkowanie tego kamienia. Po wielu wcześniejszych próbach w 1955 roku uczonym amerykańskim udało się otrzymać syntetyczny diament, czyli sztuczny, nie taki, że w ziemi znaleziony, tylko po prostu wyprodukowany w laboratorium. Stosowali oni temperaturę około 3000 stopni Celsjusza, to jest bardzo gorąco, 3000 stopni. Gotująca się woda ma 100 stopni. I ciśnienie 7,5 tysiąca megapaskali. Użyteczna przestrzeń ich pieca miała zaledwie kilka centymetrów sześciennych, czyli w tym piecu było wiesz ile miejsca? Tyle mniej niż na jedną kluskę pyzę. W przestrzeni między elektrodami umieszczono sztabki grafitowe. Przez rozładowanie kondensatora, trwające zresztą milisekundy, uzyskiwano nadzwyczaj silny impuls prądowy. I wtedy grafit przemieniał się w diament. Na początku lat 70. wytworzono na świecie syntetycznie już około 1000 kg diamentów. A w Polsce? Spytałem. Takich badań w naszym kraju nie prowadziliśmy, odpowiedział. Zajmujemy się innymi kamieniami szlachetnymi. Już od początku lat 60. działa w Skawinie wytwórnia syntetycznych rubinów i szafirów, które są stosowane zarówno w jubilerstwie, jak i w technice. Wszystkie łożyska i czopy mechanizmów precyzyjnych oraz zegarki pracują na syntetycznych rubinach lub szafirach. No a laser? O tym, proszę pana, nie wolno zapominać. Jego sercem zdolnym magazynować, a następnie emitować potężne impulsy energii promienistej jest kryształ właśnie syntetycznego rubinu i to rubinu o najwyższej jakości. Ostatnie słowa wypowiedział szeptem, a jego wąsy przybrały z powrotem zdecydowanie horyzontalne położenie. Przygoda retro skończyła się. Wróciłem więc do oglądania swego sprawunku, swej koronki wiertniczej i do jutrzejszych planów pracy przy wierceniu szybu. Napisała Aleksandra Sękowska. Jak to było w miarę ciekawe, czy nie bardzo?
Tak, Średnio.